Są dwa sposoby, żeby zdobyć kobietę. Trzeba mieć dużo pieniędzy.
Aktorzy z wrocławskiego Teatru Komedia, znani i lubiani w Bogatyni, ponownie pojawią się w mieście. Tym razem w komedii pod tytułem Pomoc domowa.
Już 16 lutego o godzinie 18 w sali widowiskowej Bogatyńskiego Ośrodka Kultury odbędzie się spektakl pod tytułem Pomoc domowa w reżyserii Wojciecha Dąbrowskiego. Przyjeżdża do nas Wrocławski Teatr Komedii, dawno oczekiwany, lubiany przez mieszkańców. Mamy nadzieję na dobrą zabawę, na dużo śmiechu i serdecznie zapraszamy. Bilety w cenie 80 zł do nabycia w kasie Bogatyńskiego Ośrodka Kultury oraz na portalu Kup Bilecik. Zachęcamy, jeszcze są bilety. No i widzimy się 16 o 18.
A to pani! Pomoc domowa!
Zabawna historia miłosnych omyłek z happy endem zapewne rozbawi wszystkich na sali. Warto zatem sprawić sobie prezent z okazji walentynek.
I profesora.